Proszę pana, więc mogę powiedzieć tak, przez wiele lat, kiedy pracowałam w największej instytucji onkologicznej, czyli w Centrum Onkologii, teraz Narodowym Instytucie Onkologii w Warszawie, a nawet w jakimś sensie byłam odpowiedzialna za akurat taką dziedzinę właśnie, którą pan tutaj miał okazję przetestować, to u nas za moich czasów wtedy była jedna taka zasada, że jak przyjeżdża pacjent z nowotworem jądra, to ten pacjent jest tego samego dnia przyjmowany do szpitala i tego samego dnia zaczyna leczenie. Każdy inny, bo jest to leczenie radykalne. Tak jak powiedziałem, to jest leczenie, które ma na celu wyleczyć tego pacjenta. Niestety w wielu nowotworach my nie mamy możliwości leczenia radykalnego. To są leczenia, często mówimy, paliatywne, które pacjentom przedłużają życie i tak dalej. Czyli jakby istotne jest to, żeby te priorytety po prostu były we właściwy sposób stawiane. Czyli pacjent z nowotworem jądra nie powinien czekać na rozpoczęcie leczenia.